Na dole słyszeliśmy fragmenty, nie wiem jak to, spotkania. I to bardzo dużo było mowy o Grzegorzu. Ja tak trochę się powstrzymywałem, żeby nie wyjść, nie powiedzieć jednej rzeczy, która nam bardzo mocno towarzyszy, bo
Ten, który się drapie, to on występował, ten, który
każdy artysta w jakiś sposób to, co ma w głowie, w sposób wirtualny oddaje w to, co robi.
się drapał, ten, który się drapał, to on występował.
I wydaje mi się, że można bardzo dużo mówić o malarzach, można mówić o muzykach, natomiast tak naprawdę moment, w którym włączamy płytę, dostajemy taki stuprocentowy przekaz tego, co naprawdę było w ich głowach.
Tam jest tylko.
I myślę, że to jest też powód, dla którego my przez ostatnie 2 lata mieliśmy tą niezwykłą przyjemność, żeby grać ten materiał, ponieważ dla nas myślę, że to jest coś takiego, że dzięki temu Grzesiek jest trochę na scenie i myślę, że to jest też taki nasz rodzaj nie tylko pożegnania, ale bycia z nim i bycia w tej grupie, którą tworzyliśmy. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żeby po prostu przede wszystkim słuchać artystów i doceniać to, co oni robią. No i czasami o nich mówić oczywiście. <laughs> Dziękuję wszystkim.